Siemka, tu Marwin, a to drugi odcinek Zagrajmy w World of Tanks. No, pierwszy odcinek zdziwiłem się, że aż tyle było wyświetleń, z czego jestem bardzo zadowolony. Nawet jedna osoba mi napisała komentarz, przez co też się bardzo cieszę. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Panzerkampfwagen 2 Luchs. Jest to bardzo świetny czołg, bardzo go wam polecam. Jeżeli chodzi o ten czołg, czasami jest nie do zniesienia, czasami jest genialny. Czasami też bardzo fajnie wyrzuca, na przykład teraz wyrzuciło nie najgorzej, chociaż bywa lepiej, bo może wyrzucić na same czwórki. Dobra, to jest dopiero pierwsza minuta filmu, więc jeszcze mamy całe 9 minut. To jest bardzo dużo czasu. Postaram się pojechać na sektor G7H6, tam na górkę. Często się tam staram jeździć. Oby mi się teraz udało, bo poprzednio mi wyszło bardzo źle. Ale się spróbuję postarać. Jeżeli chodzi o kontynuowanie tej serii, to tak jak mówię, najczęściej filmiki będą się w weekendy pojawiały. Tak naprawdę ten filmik nagrywam wcześniej, bo wrzucę go dopiero jutro, czyli w niedzielę. Bo dzisiaj nie mam czasu, jadę do kolegi. No i tyle. Bez zbędnego gadania gramy. Postaram się wjechać tu. Na razie od niczego nie oberwałem, więc na razie jest świetnie. Zaraz mnie pewnie wyświetli. Właśnie.
Feuererlaubnis erteilt. Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung.
Już mnie widzi.
Ich sehe sie nicht mehr.
O Jezu, Elcek.
Erteilt. Wo sind sie hin?
Aj, stricwałem. O Jezu.
Unser Munitionslager.
No niestety zginęliśmy. Pierwsza bitwa była taka średnio, bo tylko zaatakowaliśmy jeden czołg, ale przez co zostało tylko 19 HP. No i też przez co mam asystę. I teraz następną bitwę zagramy sobie Panzer Kampfwagen 1C. Z racji, że w poprzednim odcinku nie udało się nam nim zagrać, to teraz nim pogramy.
Wyrzuciło dosyć słabo. Nie wiem, maksymalnie, zobaczmy, ile fragów mogę zrobić. Na pewno Stridsvma przebije. 42. Grilla, typa 95, LTWZ 38, Pz1C i Stridsvm 40L. To są czołgi, które przebiję, a inne czołgi bym uszkodził tylko przez to, jakbym najprawdopodobniej na nie spadł. Bo była sytuacja na jednej mapie KW1, to było koło podbiegunowe, gdzie usiłowałem go zniszczyć, wjeżdżając na niego, ale się nie udało, bo się ześlizgnąłem, co było bardzo głupie i smutne, bo zostałem sam z artylerią czwartego poziomu, właśnie Panzer 1C, i niestety przegraliśmy, bo gościu w artylerii był jakoś czymś był zajęty i niestety był rozproszony, bo w ogóle pisałem mu i mówiłem, żeby jechał, no ale tego nie robił. Bo jak widzicie, tutaj pierwszy spot wyszedł nam bardzo dobrze. Spróbuję spotnąć. Oj, bo tu bicia nie ma za bardzo. Się boję ciebie. Auć. Bo już mnie trochę uszkodził, więc postaram się uciec. No i mi się chyba uda. Tak, udało mi się. To są dopiero 4 minuty filmu, więc spokojnie możemy jeszcze nagrywać. A tak, jeżeli chodzi o następny odcinek, to najprawdopodobniej pojawi się on w przyszłym tygodniu, bo w tym tygodniu mam zajęty czas w tygodniu i nie będę mógł w stanie nagrać nawet jednego filmu, więc przepraszam was za to. No i jak będą jakaś przerwa, nie wiem, Wielkanoc, to właśnie w tym okresie postaram się jeszcze coś nagrać. Właśnie oczekiwałem, że LTWZ 38 tu będzie, tylko się bardzo obawiam typa.
Ihre Panzerung ausgeschaltet.
Niestety nie wiem, jak ja to robię, że ja nie mogę go przebić, co jest głupie, że ja nie mogę przebić typa. O Jezu, Street VM.
Bereit zu feuern. Wirkungstreffer.
Frag.
Voll durch ihre Panzerung.
4, 3.
Feuererlaubnis erteilt. Ich sehe sie nicht.
Aj, zabrali mi fraga, niestety. I to chyba jest koniec czołgów, które ja mogę przebić. Chyba. Postaram się pojechać po grilla, bo najprawdopodobniej gdzieś tu się ukrywa, na tyłach wroga. Jest grillek. Niestety spudłował, no w sumie nawet dobrze.
Wirkungstreffer. Ha, der ging voll durch ihre Panzerung. Erwischt.
Teraz spróbuję uciec KW1S. I mi się znowu udało. Bardzo jestem zadowolony z tej bitwy, bo zrobiłem aż 3 fragi. Wyskoczymy. Nie zabrało mi to ani jednego HP. Zobaczymy, ile zostało minut filmu. 7 minut 30. No to najprawdopodobniej to będzie ostatnia bitwa w dzisiejszym odcinku. Jednakże ta bitwa jest świetna. Wyszła mi znakomicie.
Bereit zu feuern.
Oj, spróbuję załadować złote pociski i pojechać na Shermana, który najwidoczniej chce mnie zabić. <laughs> I o to chodziło, aby jeszcze dorobić fraga. Świetnie mi to wyszło. Spróbuję zniszczyć AMX-a 40 z racji, że nie wiem, co ty PZ1C oczekujesz. O nie, BT7. Może zniszczyć.
Feuererlaubnis erteilt.
O Jezu. Skończyły mi się złote pociski.
Ich sehe sie nicht mehr.
Dobra.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
Zniszczyłem piąty czołg. Już najprawdopodobniej zginę. Ja zginę. No i koniec pięknej bitwy. 17 HP mi się zostało tylko. Z czego się bardzo cieszę.
Nie miałem jeszcze tak dobrej bitwy na filmie, przez co... Ojen, dziękuję, jeszcze w dodatku M-kę dostałem. Zwiadowcę i kamikadze. Dlatego tą bitwą zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się, cześć!